Gra przygodowa, gdzie wcielamy się w kota poruszającego się po cyberpunkowym mieście. Brzmi dobrze, a może nawet i świetnie, dlatego chcę ci przedstawić dziewięć powodów, byś i ty zagrał w grę Stray, no i oczywiście wcielił się w kota. No więc zaczynajmy. Miasto pod kopułą, gdzie człowiek jest tylko wspomnieniem, a ludzi dawno już zastąpiono po prostu robotami. Grę zaczynamy, no cóż za zaskoczenie, oczywiście jako kot. Spacerujemy z innymi kotami, uczymy się mechanik i sterowania, po czym nasz główny bohater spada na sam dół miasta pod wspomnianą kopułą. Natomiast nasz cel to piąć się do samej góry, by wydostać się z tego zamkniętego miasta. No i oczywiście kto musi otworzyć to zamknięte miasto? No nasz niekoniecznie szary, a rudy kot. Może i brzmi to banalnie, ale przez ten czas na pewno nie będziemy się nudzić. Różne lokacje, mechaniki, jak i zawirowania fabularne. Po prostu pod tym względem gra błyszczy. No cóż, klimat cyberpunka czuć tutaj na kilometr. Odległa przyszłość, ludzie zastąpieni robotami, blask neonów to tylko jedne z licznych nawiązań do tego srogiego i gęstego klimatu. Zaawansowana technologia, jak i korporacje rządzące tym zamkniętym, hermetycznym światem oczywiście musiały się tutaj znaleźć. Roboty wyznające twarde zasady, high-tech, low life pełną gębą. No właśnie, nasz główny bohater to nie jest człowiek, <laughs> zresztą nic nawet jego wzrostu, ale po prostu rudy futrzak. Taka zmiana zmienia grę o sto osiemdziesiąt stopni, bo nie dosyć, że zmienia się nasz punkt widzenia, to na pozór mały świat wydaje się dużo, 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 dużo większy niż w rzeczywistości. Wspinaczki po rurach czy wchodzenie w miejsca niedostępne dla na przykład dużo większych robotów stają się tutaj częścią całej mechaniki gry. Nasz futrzak jest bardzo mądrym kotem, rzekłbym nawet, że nad wyraz inteligentnym i jego zachowanie przypomina to nasze ludzkie bardziej niż właśnie zwierzęce. Z drugiej strony, taka gra z ludzkim bohaterem czy nawet robotem byłaby po prostu zwyczajna do bólu, a tak mamy genialny i przede wszystkim oryginalny pomysł. Grę robiło małe studio, to obstawiałem, że nasz kot będzie taki drętwy w animację czy sposób poruszania się, a jest to zrobione nawet lepiej niż bardzo dobrze. Nawet taki detal jak strącanie rzeczy z wysokości przez naszego kota został tutaj zawarty, a chyba każdy właściciel kota no niestety zna ten ból. Soundtrack w grze. Nie uświadczymy tutaj żadnych piosenek, a raczej takie brzdąkanie, plumkanie i wiecie co? To pasuje tutaj rewelacyjnie. Nie dość, że dobrze się zgrywa z całym klimatem, to mega uprzyjemnia całą grę, zresztą posłuchajcie.
Większość lokacji, no cóż, jest liniowych, a tylko czasami mamy do czynienia z półotwartymi przestrzeniami. Mimo tego ten mały świat jest bardzo dobrze przemyślany. Od brudnych slumsów i kanałów, gdzie czuć syf i biedotę, po śródmieście tętniące życiem i blaskiem neonów. Początkowe tereny, gdzie dominuje zieleń, a dokładniej roślinność, czy terytoria zurków, gdzie dominuje kolor pomarańczowo-czerwony, czy może żywe kolory w śródmieściu. Jak na małe studio, lokacje zrobione perfekcyjnie i przede wszystkim z pomysłem. Cyberpunkowy świat robotów, gdzie człowiek jest czymś już niemal zapomnianym. Ale kto powiedział, że roboty nie potrafią pamiętać i przede wszystkim czuć? Tak jest i tutaj, jasne, nie każdy napotkany N P C ma za sobą historię godną Oscara, ale główne postacie to dobrze napisane postacie. Każdy z robotów, który chce się wydostać na powierzchnię, ma swój charakter i ma za sobą jakąś tam przeszłość. Ogrywanie miasta, a raczej dzielnicy policyjnej też robi świetne wrażenie, gdzie jeden robot boi się drugiego robota, by nie wymazać mu pamięci i przede wszystkim cennych wspomnień. Jak i gra przygodowa, to i musiały się znaleźć chociaż jakiekolwiek zagadki. Ich poziom zaliczyłbym do tych prostych. Tutaj naprawdę nie sposób się zaciąć, a pytając naszego kompana o jakąkolwiek wskazówkę, jesteśmy pewni w stu procentach, o co chodziło twórcom. Serio, taki poziom trudności mi osobiście przypadł idealnie do gustu, ponieważ nie namęczyłem się, nie musiałem szukać po poradnikach, a zagadki sprawiały mi satysfakcję. A co do zagadek, czasami musimy coś przesunąć, czasami musimy gdzieś się wdrapać, a czasami chwilę się zastanowić, ale na rozwiązanie naprawdę nie będziemy musieli czekać zbyt długo. Nazwa naszego towarzysza to tak naprawdę easter egg, albo po prostu ukryta nazwa twórców, bo B to Blue, a dwanaście to po prostu dwanaście. Jako zwierzę, no cóż, nie umiemy rozmawiać, ale dzięki naszemu przyjacielowi możemy rozmawiać z innymi robotami. No i oczywiście oprócz samej rozmowy pomaga on nam także w hakowaniu, otwieraniu drzwi, jak i rozwiązywaniu zagadek. Kiedy potrzeba, potrafi nam oświetlić drogę, jak i atakować zurków. W pewnym momencie nawiązuje się mocna przyjaźń między naszym bohaterem a dronem. Serio, sam koniec gry nie pozostawia nam wątpliwości i ukazuje nam dziwną, a jednak prawdziwą relację między dronem a naszym rudym futrzakiem.
Powiem to tak, jakby nie pomysł z kotem, a dokładnie sterowanie zwierzakiem, no to cóż, gra obiłaby się totalnie bez większego echa, byłaby to zwykła przygodówka, a przez niektórych nazywana symulatorem chodzenia. No właśnie, ta jedna rzecz, która potrafi zrobić z tej gry coś wyjątkowego, coś niespotykanego i dzięki niej o tytule naprawdę było głośno, a nawet dalej jest. No po prostu strzał w dziesiątkę, gra z kotem, a jednak genialna i przede wszystkim wciągająca. No właśnie, czy warto zagrać w Stray? Dla mnie osobiście to tytuł obowiązkowy nie tylko dla fanów futrzaków. Świetny pomysł, klimat cyberpunka, no i oczywiście przyjemna fabuła. Jasne, jak to gra indie, tytuł ma czasami jakieś mniejsze bądź delikatnie większe niedociągnięcia, jak na przykład przedmiot, który potrafi wystrzelić niczym z katapulty, czy nasz bohater, który się gdzieś tam zablokuje. Ale moim skromnym zdaniem naprawdę warto przymknąć na to oko i okazać trochę wyrozumiałości. Grę robiło małe studio z małym budżetem, a dało nam dobrą i wciągającą grę. A teraz pytanie do was, jak wygląda to wasza przygoda ze Stray? Graliście już, a może się wahacie i macie zamiar zagrać? Piszcie śmiało, bo jak zawsze komentarze należą do was. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!